Liczba sto do piątej razy zero przecinek jeden do minus szóstej jest równa. Na początku przypomnijmy sobie wzory związane z potęgowaniem. Przepiszmy przykład. sto zamieniamy jako dziesięć do drugiej i do piątej razy. Tutaj możesz od razu napisać sobie dziesięć do szóstej. Jeśli tego nie widzisz, możesz na początku zapisać sobie ułamek jedna dziesiąta do minus szóstej. I tutaj przedostatni wzór nas informuje, że jeżeli chcesz się pozbyć tego minusa, to odwracasz licznik z mianownikiem. Tutaj na początku mamy dwa razy pięć, to jest trzeci wzór, czyli dziesięć do dziesiątej. No i właśnie tutaj odwracamy ułamek dziesięć pierwszych, czyli dziesięć, ale już do plus szóstej. Pierwszy wzór nas informuje, że podczas mnożenia dodajemy, więc mamy dziesięć do szesnastej. Odpowiedź B.